Zacznijmy od dobrej kawy. Tym bardziej, że film powstał we współpracy z marką Mellita. Tak, to ta od świetnych ekspresów i super kawy. Więcej informacji znajdziecie w linku pod filmem. A więc babka jogurtowa, przepyszna i banalnie prosta. Przygotowanie zaczynamy od 3 jajek, które wbijamy do misy robota. Najlepiej, żeby były w temperaturze pokojowej. Dosypujemy 2 łyżeczki cukru waniliowego, 1 szklankę cukru i wszystko razem ucieramy w robocie. Po zmiksowaniu dolewamy 1 szklankę jogurtu naturalnego, 1/3 szklanki oleju i mieszamy wszystko szpatułką. Pora na drugą miskę i przesiewacz, do którego wsypujemy 1 szklankę mąki pszennej, jedno opakowanie budyniu waniliowego, 2 łyżeczki proszku do pieczenia i wszystko razem przesiewamy. Pora wszystko połączyć. Dodajemy partiami przesiane wcześniej składniki do mokrych i mieszamy. Musimy przygotować formę na babkę. Smarujemy ją masłem i wysypujemy bułką tartą. Przekładamy ciasto do formy i pieczemy w piekarniku nagrzanym do 180 stopni, grzanie góra-dół przez mniej więcej 60 minut, tak zwanego suchego patyczka. Gdy babka nam podstygnie, pokrywamy ją lukrem, na przykład różowym lukrem. Przepis znajdziecie na kanale i oczywiście dekorujemy. Gotowe, możemy podawać. Mam nadzieję, że podoba Wam się film. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i komentujcie. Do zobaczenia.